Hej wszystkim! Bardzo często dostaję od Was pomysły na odcinki w komentarzach pod filmami i właśnie dzisiaj taki kolejny wykorzystuję. Wielu z Was przez jakiś czas proponowało mi, abym rysowała na podstawie opisu. Tych komentarzy było naprawdę sporo, więc nie jestem w stanie Wam dać tutaj jednej osoby konkretnej, także dziękuję Wam bardzo za pomysł. I do tego zadania będę korzystać z książki. Ciągle wychodzi słońce i zachodzi. Jak ja mam to nagrać? I słuchajcie, mamy idealne połączenie, bo partnerem dzisiejszego odcinka jest BookBeat. A co to tak właściwie jest? Aplikacja, która umożliwia słuchanie i czytanie książek, czyli audiobooki, e-booki w każdym miejscu, o każdej porze. Także aplikacja pomoże nam w stworzeniu dzisiejszego odcinka. Z niej wybiorę fragmenty z opisami postaci i będziemy tworzyć. Książka, którą wybrałam do przedstawiania dzisiejszych postaci, to Tatuaż z lilią autorstwa Ewy Seno. Jest to literatura taka bardziej młodzieżowa i opowiada o dziewczynie Ninie, która kończy 18 lat i w ten dzień zdarza się naprawdę sporo rzeczy, które wywracają jej życie do góry nogami. Nie będę Wam tutaj dokładnie tego opowiadać. Jest tutaj wpleciona również fantastyka, co bardzo lubię, ale większość tej części jest raczej w świecie realnym. Dopiero po jakimś czasie przechodzimy właśnie w świat fantasy. Do pierwszego rysunku wybrałam główną bohaterkę, czyli Ninę, ale muszę podkreślić, że będzie to jej postać z samego początku książki, jeszcze zanim coś tam pozmieniała w swoim wyglądzie i jak była taką normalną dziewczyną. I też nie chcę tutaj Wam za dużo zdradzać, bo polecam Wam po prostu samemu albo przesłuchać, albo przeczytać. No a ja teraz lecę z opisem. W szkole należałam do grupy najpopularniejszych osób. Czegóż chcieć więcej? Miałam zgrabną figurę, mimo że potrafiłam zjeść za dwóch. Długie nogi, wielkie brązowe oczy otulone gęstymi rzęsami, których zazdrościły mi koleżanki, i blond włosy sięgające do połowy pleców. Tak więc o traceniu czasu na kompleksy nie było mowy. Sama nigdy nie nazwałabym siebie piękną. Byłam raczej niebrzydka. Wypadałoby powiedzieć, że wygląd nie ma znaczenia, ale nie oszukujmy się, wystarczy włączyć telewizor czy też otworzyć jakąkolwiek gazetę, by poznać smutną rzeczywistość. Przeciętniaki nie mają szans. Chcąc się dopasować, musiałam uchodzić za równie płytką i zapatrzoną w siebie jak większość popularnych dziewczyn wokół. Tym bardziej, że jako dziewczyna kapitana szkolnej drużyny piłki nożnej automatycznie byłam skazana na towarzystwo jego kolegów z drużyny i ich dziewczyn, będących w większości płytkimi cheerleaderkami.
Z czasem przywykłam i już od prawie 2 lat udaję kogoś, kim nigdy nie chciałam być. Jak z tego opisu mogę wywnioskować, Nina nie była szczęśliwa w tym, jak wygląda i jak się zachowuje. Próbowała, czy tam musiała się dopasować do ludzi wokół, do swoich koleżanek, kolegów. Ja w głowie miałam już od razu dziewczynę w takiej obcisłej sukience, na szpilkach. Zresztą ona również się tak lubiła ubierać, no może nie lubiła, ale no ubierała się po prostu, żeby wpasować się w ten klimat. I aby pokazać wszystkie cechy zawarte w tym opisie, narysowałam całą sylwetkę. Chyba bardzo ważnym elementem było tutaj uwzględnienie jej długich nóg, więc one wyszły tak jakby na pierwszy plan. No i zdjęłam jej buty, trzymając szpilki, żeby pokazać również, że no nie do końca pasuje jej to, jak wygląda i czasami też <laughs> warto jednak na chwilę zdjąć te szpilki. Rysując całą sylwetkę nie mogłam wejść w szczegóły na twarzy, ale trzeba było narysować duże brązowe oczy z gęstymi rzęsami i mam nadzieję, że to mi wyszło. Starałam się, aby one również tak wybijały się jakoś na pierwszy plan i przyciągały wzrok. Próbuję ją przedstawić jako słodką, trochę zamyśloną dziewczynę, niby pewną siebie, ale jakąś taką zmęczoną tym, co jest wokół. Nina na początku książki ma, tak jak wskazuje opis, blond włosy, które sięgają jej do połowy pleców, ale później tą fryzurę zmieni, nie będę Wam mówić na jaką i jak będzie wyglądać, ale przejdzie delikatną przemianę. Książka, o której Wam opowiadam, jest taka według mnie lekka i powoli wprowadza zainteresowanie. Na samym początku nie byłam aż tak przekonana do tego, co tam się dzieje. Troszeczkę mnie nudziło, ale później zaczęło się rozkręcać i naprawdę byłam ciekawa, co będzie dalej. Więc już nie mogę się doczekać, aż sięgnę po kolejne dwie części i zobaczę, co tam się będzie działo. Podczas słuchania audiobooka mogłam się przenieść w ten świat, który przedstawia nam autorka i zapomnieć samemu o rzeczywistości. No dobra, skończyłam przedstawiać Wam Ninę. Wygląda według mnie właśnie tak i za chwilę przechodzimy do kolejnego opisu. Kolejną postać, jaką chciałabym Wam przedstawić, jest również jedną z głównych i nazywa się Alex. Przeczytam Wam opis, jaki prezentuje nam autorka.
Podniosłam wzrok i zobaczyłam szeroki uśmiech z dwoma rzędami równiutkich białych zębów. Najpiękniejsze oczy, jakie kiedykolwiek widziałam. Jasno-niebieskie z lekkim odcieniem szarości. Sprawiały, że spojrzenie zdawało się przenikać człowieka dogłębnie. Ciemnobrązowe, krótko ścięte włosy oraz wyraźnie zarysowana linia szczęki z delikatnym zarostem dodawały mu tajemniczości i drapieżności. Krótko mówiąc, niezłe ciacho. Nie powstydziłaby się go żadna szanująca się agencja modeli. Chłopak wydawał się o kilka lat starszy ode mnie. W tym opisie nie mamy już ukazanej sylwetki, więc wzięłam się tym razem za portret i narysowałam Aleksa. Według mnie wyglądającego tak, chociaż przez całą książkę jakoś inaczej on mi się w głowie rysował. Bardziej widziałabym go z trochę dłuższymi włosami niż takimi krótko ściętymi. Ja sama na co dzień rysuję w większości dziewczyny, więc narysowanie chłopaka to było nie lada wyzwanie. Starałam się uwzględnić wszystkie cechy, o których przed chwilą czytałam i narysować go jak najprzystojniejszego. Chociaż wiecie, to jest naprawdę pojęcie względne i niekiedy można po prostu przymrużyć oko. W tym miejscu chciałabym jeszcze powrócić do aplikacji BookBeat i zazwyczaj kiedy rysuję, a raczej jest to bardzo często, czegoś słucham albo coś oglądam i robię po prostu dwie czynności na raz. Muszę mieć coś włączone w tle, czy jest to jakiś film, czy podcast. To super rozwiązaniem jest słuchanie audiobooków. Idealnie tutaj wypadają przez to, że wystarczy słuchać i pozwolą się dodatkowo odprężyć i poszerzyć zasób słownictwa i co najważniejsze, według mnie naszą wyobraźnię, co jest ważne, kiedy rysujemy. No wiecie, książki fajnie wpływają na tą naszą wyobraźnię i pozwalają poszerzać horyzonty. Tę aplikację testuję już jakiś czas i zdążyłam przeczytać właśnie ten tatuaż z lilią. Również Niepamięć autorstwa Krzysztofa Kotowskiego, co jest totalnym przeciwieństwem tej książki, o której Wam dzisiaj mówię, bo tutaj mamy taki kryminał psychologiczny. I w tej książce oprócz fabuły i przedstawienia narracji w ogóle od bardzo ciekawej strony, podobał mi się głos lektora. Przyjemnie się go naprawdę słuchało. Więc jeżeli nie lubicie literatury młodzieżowej, to na przykład polecam Wam taki thriller, jest tam sporo różnych kategorii. I chciałam też powiedzieć, co mi się bardzo podoba w aplikacji, to opcja odtwarzania dźwięku, bo można sobie przyspieszać, można spowalniać w zależności od tego, ile tylko mamy czasu i w jakiej prędkości chcemy słuchać tego lektora. Mamy też opcję długości przewijania i jeżeli coś nam umknie, możemy sobie po prostu na przykład przewinąć o 15 sekund albo o jakąś inną liczbę, którą ustawimy.
Możemy sobie również wybrać język, w którym chcemy słuchać książek. Ja akurat mam tutaj polski i angielski, ale jak widzicie, jest sporo różnych opcji. Możemy wyszukać jakąś książkę. Ja postanowiłam wpisać Harry Potter, dlatego że na aplikacji są wszystkie części mojej ulubionej serii, więc myślę, że ją jak najbardziej przesłucham. Są w języku polskim i angielskim, w zależności od Waszych upodobań. W głównej zakładce Dom mamy wszystkie książki, które albo właśnie słuchamy, albo wybraliśmy. Możemy właśnie utworzyć folder książek, które chcemy przesłuchać, ale również znajdują się tam książki, których aktualnie słuchamy i pokazują również, ile procent przesłuchaliśmy. Możemy też je łatwo usuwać, jeżeli z czegoś zrezygnujemy. Jeżeli nie macie pomysłu na książkę, którą chcecie przeczytać czy przesłuchać, to z pomocą przychodzi nam zakładka Inspiracje, w której znajdują się rekomendacje audiobooków i e-booków. Naprawdę prosto jest się tam poruszać i nawet ja się nie zgubiłam, więc jestem pod wrażeniem. Jeżeli sami chcielibyście przetestować aplikację BookBeat, to mam dla Was kod, który zapewnia 4 tygodnie darmowego słuchania bez limitów. Jest to kod SAMI, ale możecie wejść w link, który znajduje się w opisie, tam od razu będzie on wpisany. Rejestrujemy się poprzez przeglądarkę i podczas tej rejestracji konieczne jest podanie danych karty płatniczej, ale jeżeli stwierdzicie, że właśnie w trakcie tych 4 tygodni aplikacja Wam jednak nie pasuje albo chcecie z niej zrezygnować, to przed upływem właśnie tego okresu próbnego żadne środki nie zostaną pobrane, jeżeli tylko zrezygnujecie. Dlatego trzeba mieć na uwadze, do kiedy macie ten okres próbny. A wracając do rysunku, to jak widzicie, już zbliżamy się do końca i moja interpretacja Alexa wygląda właśnie tak. Podsumowując, stwierdzam, że słuchanie audiobooków podczas rysowania naprawdę fajnie wpływa na wyobraźnię i pozwala nam jeszcze bardziej wypełnić ten czas jakimiś pozytywnymi rzeczami. No wiecie, robienie dwóch rzeczy naraz, jak dla mnie naprawdę super. I w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że moje rysunki Wam się spodobały, a raczej interpretacje tych opisów. I przypominam Wam jeszcze o linku, który znajduje się na dole w opisie. 4 tygodnie za darmo z moim kodem. Jeżeli chcecie tylko wypróbować, to jak najbardziej Was zachęcam. I polecam Wam takie ćwiczenie, ilustrowanie postaci na podstawie opisów z książek, bo jest to serio świetna zabawa. I w tym miejscu jeszcze chciałabym bardzo podziękować BookBeat za sponsorowanie tego odcinka. Zapraszam Was również na mojego Instagrama i TikToka, gdzie pojawiają się również inne rysunki niż widzicie tutaj na YouTubie. A my widzimy się w kolejnym odcinku w środę o 15 i w sobotę o 9, więc do zobaczenia i pa!